Co się dzieje w tym Teksasie? Dopnę garnitur. Wyglądam, jakbym miał koszulę? Elegancko, możemy zaczynać. No więc co się dzieje w tym nieszczęsnym Teksasie? Pytacie w komentarzach, także I will give you my take on this. I nie liczcie na to, że tutaj ja będę wyrażał swoje poglądy polityczne, bo to nie jest od tego kanał. Jakbym chciał się pokłócić, to zadzwoniłbym do starej. Ale żeby wiedzieć, co tam się w zasadzie wyprawia, potrzebujemy wstępu. No więc zacznijmy od granic. Granice. Tak, są wszędzie. Na mapach, przy paniach i panach w mundurach, państwowe i miejskie, no i te wytrzymałości i cierpliwości. My skupmy się natomiast na dwóch. Państwowych i stanowych. Bo o nie toczy się walka między rządem federalnym Stanów Zjednoczonych a Teksasem. Zacznijmy od tego, że Stany Zjednoczone jako kraj powstał praktycznie całkowicie na imigracji. Miała one różne formy. Sprowadzanie niewolników, spustoszenie i przesiedlanie rdzennej ludności, czyli tak naprawdę Indian. Ucieczki przed prześladowcami religijnymi. Z drugiej strony odkrywanie bezkresów Zachodu, czyli The Wild West. Ale dobra, nie będę się tutaj rozwodził, bo zaraz pomyślicie, że to lekcja historii, a ja z historii nigdy nie byłem zbyt dobry. Ledwo pamiętam, co robiłem wczoraj, także żaden ze mnie autorytet w tej sprawie. W każdym razie zawsze przy temacie emigracji poglądy są podzielone. To jest temat tak kontrowersyjny, że przebił on szczepionki płaskoziemców czy sprawę rozwodową Johnny'ego Deppa z Amber Heard. No ale o co dokładnie chodzi z tymi imigrantami? Polityka otwartych granic Joe Bidena była taka, by zachęcić imigrantów do przekraczania granic legalnie, gdyż i tak zawsze był problem z przypływem nielegalnych imigrantów. I być może do wielu z tych ludzi nie dotarł ten szczegół, że mieli to robić legalnie. Okazuje się, że od dekad nieszczelna granica jest utrapieniem Stanów. Dopiero Trump głośno poruszył ten problem, czyli kwestię granicy z Meksykiem. I obiecał, że to ogarnie, co w zasadzie zaczął robić from day one. Natomiast jak tylko władzę przejął Biden, to zarówno from day one wstrzymał ten proces. Tak więc wróciliśmy do punktu wyjścia. Ale czy do końca? A teraz chwila przerwy dla sponsora tego odcinka, czyli dla was. Nasza społeczność na Instagramie osiągnęła już 100 tysięcy osób. Jeżeli mnie jeszcze tam nie followujesz, to proszę, możesz sobie tam wejść i zaobserwować, o ile korzystasz z Instagrama, bo tam często wrzucam jakieś duperele ze swojego życia, a wiem, że ludzi prywata najbardziej ciekawi. Ale z tej okazji postanowiłem zrobić promocję na moje kursy angielskiego. 100 zł zniżki dla pierwszych 100 osób, które kupią kurs z kodem 100. 100, 100, 100. Wiesz, o co chodzi. Kod rabatowy, uwaga, uwaga, 100. No, kreatywność. No dobra, ale wracamy do Teksasu. Teksasowi się ta cała polityka otwartych granic Bidena nie spodobała. Dlatego Teksas postanowił wprowadzić prawo stanowe i na podstawie jego aresztować wszystkich tych, którzy przekraczają granice nielegalnie. Gubernator wysłał Gwardię Narodową, która mu podlega, by przejęła kontrolę nad granicą i odsunąć Straż Graniczną, która działała na rzecz rządu federalnego.
This department has just been assigned to the FBI.
Natomiast to nie jest tak, że Gwardia Teksasu może sobie robić z federalną władzą co chce. No bo koniec końców, no to federalna władza jest ważniejsza. No i jest spina. Teksas mówi, że odłączy się od Stanów. On se nie da w kaszę dmuchać. Ale wiecie, to jest tak jak z małym dzieckiem, które pokłóci się z mamą i mówi, że się wyprowadza. Czy się naprawdę wyprowadzi? Ale ciekawe, dlaczego akurat ostatnio zaczęło być o tym problemie głośno. Tak jakby wcześniej ten problem nie istniał. Jak tylko wybił rok wyborczy, to <laughs> mamy problem z emigrantami. Niemożliwe. No nie wiem, ja na miejscu takiego przeciętnego Teksańczyka, chociaż chyba żaden Teksańczyk nie jest przeciętny, proszę mnie nie ścigać, żebym tam w pierdolu nie dostał. No to bym się wkurzył, że dopiero teraz ten problem chcemy rozwiązać. No bo przecież ci emigranci to <laughs> nie od wczoraj tam wchodzą, tylko tak od zawsze. Czyli co? Będzie Texit? Dla tych, którzy nie łapią, Texit to taki Brexit, tylko no właśnie. Fakt faktem, Teksas jest dość wyjątkowym stanem. Mają ogromne poczucie niezależności, dumy stanowej, takiej jakby narodowej, tylko że stanowej. Trudno się zresztą dziwić, skoro w serialu o nim występował Chuck Norris. O właśnie, a co u Chucka? W sumie to może i dobrze, że zakładają ten drut kolczasty, żeby chronić imigrantów od Chucka. <laughs> Mam jeszcze parę w rękawie. W sumie on dość stary już jest. Odszedł na emeryturę. To ile można być tym strażnikiem Teksasu? A co wy myślicie? Teksas się naprawdę odłączy? Że będą United States of America except for Texas? Pamiętajmy, że za Abbottem opowiedziało się 25 gubernatorów innych stanów. Także w sumie it's 50-50. Ciekawe, która strona weźmie tą fajniejszą nazwę. United States, a która tą Divided States of America, of course. Dzięki, że wpadliście. Mam nadzieję, że nic nie wyjaśniłem, ale piszcie komentarze, bo bardzo fajnie mi się je czyta. A, i kupujcie moje kursy. Pa.